No i cóż, w kocim pokoju taka pustka, można powiedzieć. Białyczek wcina. I dziewczynki mnie tak przywitały obie przy drzwiach. One już też mają dosyć bycia tutaj same. One tak tęsknią, żeby wyjść. Już mają tak serdecznie dosyć. Chcą po prostu czegoś, a nie siedzenia w tej ciszy cały czas. Także nasiedziały się tyle miesięcy. Nie wiem, to już może lat. Nie, lat nie, no bo ile ta wojna trwa. Ale za długo. Także będą miały dla Was niespodziankę. Tak? Białyczku, jak ty się czujesz, kochanie? Ty mnie nie lubisz, prawda? Przez to wsadzanie ci leków. Ale dziś jest ostatnia dawka. Naprawdę to jest dobra dla ciebie wiadomość, kochanie. Dobra dla ciebie. Także wszystko jest w porządeczku w kocim pokoiku. Niestety znowu zaraz wychodzę i zostawiam je. W drugim pokoju koty przede mną spieprzają, aż się kurzy za nimi. No i ten chłopczyk niestety na mnie nasyczał też, więc no nie wiem, jak będzie z łapaniem ich. <clears throat> No przecież muszę do weta je złapać i tak dalej. No nic. Jak zawsze. No i też chciałam powiedzieć, jeszcze to napiszę, że te dwa kotki i Tuli to są ostatnie w tej chwili przed przerwą kolejną kotki, ponieważ ja potem muszę mieć przestrzeń, żeby załatwiać sprawy związane z historią różowego kontenerka. Tyle tylko powiem. No i tyle. Na razie. Zobaczcie. Zobaczcie, nawet białyczek ożył. On mnie tak przestał lubić, bo ja go łapię, daję mu te leki. Ale widzę, że jednak ma humorek, bo już się zaczęłam martwić. Ma humorek, kochany, jesteś tak malutki, tak, przepraszam ciebie. No przepraszam, jeszcze dostaniesz później raz i to już jest koniec, wiesz? No, a tutaj kitki, o, patrzcie, ona chodzi, na ogon sobie nałożyła. I cudowne moje kitusie, śliczne, piękne. Cudowne moje kochane kitusie. Takie piękne pareczka, delikatniutka. Kocham je bardzo, słuchajcie.
Ale jak kocham, to muszę puścić. Nie mogą u mnie zostać, nie mogą niestety, ale byłaby para, nie? Z chłopakami, dogadałyby się. Ale nie mogą, bo one są zdrowe. A Rio jest niestety białaczkowy. Tak. No. Dobra. Trzymajcie kciuki za nas wszystkich, bo dzisiaj raczej pójdę do weta. Też z tym, z Tulim. No a potem jeszcze muszę z tamtymi, także dzień bez weta dniem straconym. Papa. Kotuś na słoneczku, ale połóż się na chwilkę, niech ja cię mogę troszkę sfilmować, jak cieplutko, jak fajnie, a ty siedzisz gdzieś pod łóżkiem. O właśnie, tu połóż, tu połóż się, tak jest. I poleż sobie chwilkę, nie musisz się chować, nie musisz. O, jak pięknie kotek mruczy. Jaki cudowny, jaki śliczny kotek. Przepiękny. Tak jest, kochanie. Wszystko dobrze. A my, moi drodzy, no czekamy na pana Szymona, który przyjedzie po kotki, który przyjedzie z Poznania, spod Poznania, który już się nie mógł doczekać, ale w końcu się doczeka. Dzisiaj będzie miał te dwie, no nie powiem, żeby one były bardzo, jak to powiedzieć, żeby one były bardzo łatwymi kotkami. No ale też bez przesady, nie są to dzikie kotki, to są po prostu delikatne kotki. To są cudowne istotki, ja je bardzo kocham, są poza tym bardzo piękne. Tylko że no, te charakterki mają takie delikatne, no bojaźliwe. Chociaż Sarunia tak uwielbia się bawić. Zresztą obie uwielbiają się bawić. Obie. No, bardzo się lubią bawić. Bardzo. Także dzisiaj się zmieni również ich życie. Znowu będą przeżywały straszne stresy. Bidulki. No i co, i Biełyczek? Czy zostanie sam Biełyczek? Oto jest pytanie, na które będzie trzeba odpowiedzieć. Tak jest. Tak jest. Co, Biełyczku, kochany, jak ty się czujesz? Dobrze? Tulka? Jak ty się, kochanie, czujesz?
Co tam, Białyczku? Hej, Niuńku. Dziewczyneczki się bawią, niczego nieświadome, niczego nieświadome, tak? Moje kochane, twój brzuszek to jest po prostu piękny, a twój też troszeczkę takie zostało, troszeczkę, troszeczkę po prostu. Tak, wszystko się pięknie goi. Zobaczcie, kto tu siedzi w UFO. Jaka ona jest drobniutka kićka. Jaka bardzo wzruszająca. Cześć, słoneczko kochany, tyle przeszłaś, słoneczko, tak? Moja malutka, będzie dobrze. Tak, maleństwo, ale ty jesteś piękna. Uhuhu, jaki ogon. Jaka długa sierść. Cześć, słońce. Cześć, maleńka, nie bój się, kochanie. Nie bój się, słoneczko. Zobacz, taka ciotka mruga do ciebie oczkami, mruga. Tak? Nie bój się, maleńka, niedługo będziesz mieszkała w drugim pokoju. Tam będziemy się bawić. Wiesz? Moje kochane. O, jaki kotek zestresowany, jak się wpatruje. Nieruchome oczy. Nie bój się. Zobacz, ja na ciebie nie patrzę. Wcale. Tak? No to fajnie. Piękne jest. No i zobaczcie, kochani, zobaczcie. Tak mi przykro, ja będę dzisiaj ryczeć. Będę ryczeć dzisiaj cały wieczór. Kochane moje skarby. Najważniejsze, że jedziecie razem do nowego domku, kochane. Będzie dobrze, nie bójcie się, żabki. Wiem, kochaneczku, wiem, tak mi przykro. Będziecie sobie siedziały naprzeciwko siebie. Będzie dobrze. Obiecajcie ciotce. Ach. A, wzruszający bardzo moment. Moje kochane, moje. Jedziecie aż 2 godzinki, będziecie jechać do domku. No ja was kocham, żabeczki moje, ja was bardzo kocham. Dałam wam relaks drapaczek, wasze jedzonko ulubione. A białyczek zostanie jeszcze do jutra. Pidulek zostanie sam w tym pokoju do jutra. Bo jeszcze jutro pójdziemy na kontrolę.
To kochany. No i co? I my sobie tutaj mieszkamy, tak? Z naszym... On zjadł troszeczkę, to fajnie. Ja mu tam dałam takie suplementy i oczywiście już nie chcę, jak to kot. Wiadomo, prawda? Że jak już są jakieś rzeczy włożone w karmę, to już kują bardzo w ząbki. No to jest bardzo spokojny, spokojny kotek. Tutaj, o proszę, Fika chodzi. A on nic, on nie reaguje na pieski kompletnie. Jeszcze, no nie wiem, tak oczywiście, on, no nie wiem, co z nim zrobić, naprawdę. No na razie jeszcze się nie widział ani z Rio, ani z Hektorkiem. W sensie nawet przez kratkę. Ale to jest taki spokojny kot, ja myślę, że on jest bezproblemowy. Liczę na to, że znajdzie domek, że ja nie będę musiała tutaj zaburzać mojego stada, bo wiecie, że to jest układ idealny, jeśli chodzi o chłopaków i za nic w świecie nie chciałabym tego zniszczyć. A teraz już koniec na dzisiaj, króciutki filmik, dużo emocji, ja muszę to też po swojemu odchorować. Także dobrej nocy, pa.